Żyliśmy w epoce kamienia, brązu, miedzi, a dzisiaj podobno w epoce krzemu mamy się całkiem dobrze. Niebawem nadejdzie epoka grafenu. Ta forma węgla alotropowego świetnie przewozi ciepło i elektryczność. Jest odporny na rozciąganie, jego atomy węgla ułożone w sześciokąty tworzą coś na kształt plastra miodu. Trwają zaawansowane eksperymenty z tą strukturą jednoatomowej grubości. Co wiemy o grafenie? Prosto z mostu. Zapraszam! Jest milion razy cieńszy od kartki papieru, ma miliard razy większą przewodność niż krzem, jest jednym z najważniejszych odkryć XXI wieku. W 2008 zdobył tytuł najdroższej substancji świata, od zawsze podejrzewano jego istnienie, ale nigdy nie można było znaleźć dowodów. Zaraz po II wojnie światowej Philip Russell Wallace wyłożył teorię pośród całego oceanu opracowań mówiących, że takie coś jak grafen nie ma prawa istnieć. Po 40 latach zaczęto rozważać jego istnienie, a 2004 rok jest złotym rokiem grafenu. Naukowcy z Georgii i Manchesteru po raz pierwszy niezależnie od siebie wytworzyły grafen, udowadniając jego niesamowite właściwości. Ma wysoką ruchliwość elektronów w temperaturze pokojowej. Prędkość ich przepływu wynosi 100 tysięcy km na sekundę, a to znaczy, że idealnie się nadaje do eksperymentów w fizyce kwantowej. Jego właściwości są tak niesamowite, że jeśli by stworzyć z grafenu membranę, to ta nie przepuściłaby żadnego znanego nam gazu i byłaby ona nieprzenikniona dla wody. Elektrony poruszają się w nim, jakby nie miały masy. Posiada niezwykle małą oporność, przez co nie rozgrzewa się. Rozszerza się po ochłodzeniu, kurczy po ogrzaniu. Metod na jego otrzymanie jest sporo, ale najczęściej stosowaną jest eksofilacja, czyli odparowywanie krzemu z węglika krzemu, czy składanie atom po atomie. Metoda polska oparta jest na modyfikacji depozycji z fazy gazowej. Badania nad grafenem Andrzeja Geima i Konstantina Nowosiłowa na Uniwersytecie w Manchesterze między innymi potwierdzają, że może on zupełnie niedługo zastąpić krzem. To dzięki niemu możemy podziwiać elastyczne dotykowe wyświetlacze. Jeśli by pokryć wszystkie ekrany dotykowe świata cienką warstwą grafenu, to potrzebne by było tylko 20 kg. Polacy mogą się w temacie grafenu mieć powody do dumy, bo to polskim naukowcom udało się w 2011 opatentować metodę na produkcję grafenu wysokiej jakości. To fenomenalne osiągnięcie, uwzględniając, że 4 lata wcześniej jego cena wynosiła 100 milionów dolarów za centymetr kwadratowy, będąc podówczas jednym z najdroższych materiałów świata. Nasz Instytut Technologii Materiałów Elektronicznych produkuje największe ilości grafenu w Europie.
Jest najcieńszym, najmocniejszym i najlżejszym materiałem, który można rozciągnąć do 20%, a jest 200 razy wytrzymalszy od stali. Bill Gates zainwestował w grafenowe prezerwatywy ponad 100 tysięcy dolarów. Unia Europejska wyłożyła miliard na badania. Samsung zapowiedział już smartfona z grafenową baterią, której załadowanie trwać będzie 15 minut. Wszelkie badania wskazują na to, że grafen może doskonale posłużyć w transhumanizmie, czyli łączeniu ludzkiego ciała z cybernetycznymi wszczepami. Ale nie tylko. Medycyna przeżyje nie lada rewolucję, bo tak, grafen nanomateriałowy eliminuje i neutralizuje komórki rakowe i nie jest toksyczny dla zdrowych komórek. Leczenie nowotworów grafenem będzie miało mniejsze skutki uboczne niż chemioterapia. Mówi się, że grafen zapowiada rewolucję w transplantologii przyszłości. Skonstruowano już nawet grafenowe urządzenie, które może imitować działanie ludzkiej siatkówki oka. A to oznacza, że osoby, które utraciły wzrok, będą mogły go odzyskać. Naukowcom marzą się nanoroboty zdolne do sekwencjonowania naszego DNA. Mówi się o tym, że właściwości antybakteryjne grafenu sprawią, że błony komórkowe bakterii będą skutecznie niszczone. Ale nie tylko medycyna ma skorzystać na dobrodziejstwach grafenu. Wprowadzono na rynek ultracienkie i superwytrzymałe rakiety tenisowe z grafenu. Pierwszym tenisistą, który zaczął ich używać, jest Novak Djokovic. Generalnie, czego grafen nie dotknie, ma być wytrzymalszy. Mikrofony, czujniki, opony, ekrany dotykowe, farby antykorozyjne, niezliczone ilości urządzeń elektrycznych. Mówi się o tym, że filtry grafenowe mogą z powodzeniem rozwiązać problem niedostępności słodkiej wody w wielu regionach świata. A samochód elektryczny, ten wyprodukowany w oparciu o technologię grafenową, będzie miał bardzo pojemną i szybko ładującą się baterię. Będzie ultralekki i wytrzymały. Część energii będzie pobierał ze słońca dzięki niezwykle efektywnym grafenowym panelom fotowoltaicznym. W aucie przyszłości nie trzeba będzie skrobać szyb czy wycierać przepocone szyby. Mnie ta perspektywa najbardziej nastraja pozytywnie, nie ukrywam. Szyby w takim samochodzie nie będą ani zaparowane, ani oszronione, ponieważ grafen doskonale przewodzi ciepło. Takie auto przyszłości będzie oparte głównie o grafen, dlatego materiał jest tak pożądany. Żyjemy dzisiaj w świecie, gdzie artykuły mają nie służyć wiecznie właścicielowi. Mamy wymieniać je często, by bogaciły się dzięki temu i tak już najbogatsi. Natomiast czy grafen zmieni ten trend i pozwoli nam na tworzenie mocniejszych i wytrzymalszych przedmiotów? Czas pokaże. Podobno mamy wykorzystywać grafen do produkcji akumulatorów i baterii. Ma zastąpić teflon na patelniach. Mogą powstawać ultracienkie i nieziemsko wytrzymałe prezerwatywy. Szyby będziemy pokrywali cienką warstwą grafenu, by je lepiej ochronić. Podobno jej wytrzymałość jest tak duża, że gdyby na rozciągniętej płachcie dać auto, to trudno mimo wszystko tę płachtę rozerwać.
Tkaniny oparte na grafenie będą stanowiły trudną barierę do pokonania dla komarów, a nawet i kul wystrzelonych z karabinu, co oznaczać może produkcję na masową skalę kuloodpornego ubioru. Grafen nawet obniży rachunki za prąd, jeśli tylko wprowadzą grafenowe żarówki, baterie słoneczne czy sieci energetyczne. Grafen znajdzie zastosowanie w medycynie, jako środek przeciwbakteryjny, jako materiał do budowy medycznych biosensorów czy nawet tkanek. Tylko, jak w takich bajkowych opowieściach bywa, nie wiadomo do końca, jak to jest z tym grafenem. Wiemy o tym, że biokompatybilność grafenu istnieje. Badania pokazują, że płaty grafenu przenikają bezproblemowo błony komórkowe i odkładają się w komórkach. Rzecz w tym, że nie wiemy na dzień dzisiejszy, czy to czasami nie oznacza czegoś niedobrego. Jest całkiem spora szansa na to zaś, że super wydajny komputer, z którego korzystasz, bazuje na procesorze wykonanym z krzemu o bazowym taktowaniu 2,9 GHz. Teraz proszę sobie wyobrazić średniej jakości procesor grafenowy, który już za kilka lat bez jakiegokolwiek wysiłku będzie osiągać nie 2,9 GHz, tylko 1 THz, czyli 1000 GHz. Nie jakieś 2,9, tylko 1000. Oznacza to rzecz jasna m.in. ponad 300 razy większą prędkość. A wyobraźmy sobie baterie powodujące, że telefon działa 10 razy dłużej, a ładowanie go trwa 10 sekund. Dzięki temu, że Polacy zmniejszyli koszt uzyskania grafenu dobrej jakości, no to stoimy u progu nowej epoki, czyli epoki grafenu. Procesor, dla wiadomości wszystkich, składa się z milionów tranzystorów. Tranzystor to taki mały wyłącznik, który umożliwia przetwarzanie informacji w komputerze. Włącza lub wyłącza przepływ prądu. Miliony tranzystorów generują ciągi jedynek i zer, co procesor w odpowiedni sposób odczytuje i interpretuje. Szybkość procesora zależy od ilości tych tranzystorów. W pierwszym mikroprocesorze w 1971 Intel 4004 było ich 2300. W 2011, czyli 40 lat później, Intel zaprezentował układ wykorzystujący 2 miliardy 600 milionów tranzystorów. Stało się tak m.in. dlatego, że z biegiem czasu pomniejszaliśmy tranzystory, przez co więcej się ich mieści na powierzchni mikroprocesora. W latach 90. tranzystor miał 500 nanometrów, w 2008 45 nanometrów, a w 2012 22 nanometry. Jak łatwo się domyśleć, tranzystory nie mogą zmniejszać się w nieskończoność. Optymiści coś wspominają nieśmiało o 7 nanometrach. To wszystko ma zmienić nowa epoka, czyli epoka grafenu.
Dzięki bardzo za obejrzenie materiału, to były fakty na wynos. Jak się podobało, dajcie kciuki do góry, jak nie to w dół, jak średnio to w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Subujcie ten kanał i drugi kanał, link do niego i do Patronite'a jest pod filmem i dzięki wszystkim za wsparcie. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was pomyśli sobie, co własnego by mógł zrobić z grafenu. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam!